Kochani, witam Was bardzo cieplutko na kanale Doriska dziewięćdziesiąt w kolejnym odcinku ze zdrapkami. Dzisiaj mam tylko dla Was dwie zdrapki, będzie taki szybciutki odcinek, sześć złotych tylko wkładu, a to dlatego, że jak Wy pewnie oglądacie ten odcinek, to ja właśnie jestem w Polsce, zostało mi tylko kilka zdrapek, postanowiłam podzielić je właśnie na dwie części. Grałam to wcześniej, gdyż chciałam właśnie te zdrapki zabrać ze sobą do Polski i je wymienić. W dniu dzisiejszym przygotowałam dla Was dwa razy szczęśliwe linie. Po trzy złote, stąd sześć złotych wkładu. Jeśli, kochani, jesteście ciekawi, czy uda mi się cokolwiek tutaj wygrać, czy te zdrapki właśnie przyjechały ze mną do Polski, no to bardzo serdecznie zapraszam Was do mojego stołu. Tutaj nie ma co wybierać, dwie identyczne zdrapki. No i lecimy od razu, kochani, z pierwszym symbolem, którym będzie gruszka. To jest, kochani, najgorsze, że właśnie podpisaliśmy umowę o to nowe mieszkanie duże. Na pewno będą stamtąd fajne filmiki, gdyż no, tak jak już wspominałam, duże mieszkanko, dużo miejsca do nagrywania, ale najgorsze jest to, że my będziemy musieli internet przenieść stąd tam. Właśnie ten technik, który um, to robi, ma na to miesiąc czasu, więc może być tak, że ja przez miesiąc będę bez internetu. To znaczy będę miała tylko w telefonie, no ale z telefonów raczej filmów nie dodam. Więc no nie wiem, czy uda mi się coś na zapas nagrać, czy jak to będzie, bo myślę, że troszeczkę byłoby ciężko miesiąc bez was. Korona. I tutaj jeszcze jest, wtedy ją zaczęłam drapać, ale akurat ona nam się pojawiła, więc fajnie, trefl.
Taki symbol, czy będzie jeszcze jakaś linia kwiatek. Kwiatek niestety mi się nie pojawia. Wygraną zostawimy sobie na koniec. Przejdźmy do drugiej, do drugich szczęśliwych linii. No i lecimy. Zobaczymy, czy równie będą szczęśliwe. Serduszko.
I ostatni symbol, uwaga, uwaga, jabłko. Ono chyba nam tutaj niestety nic nie pomoże. Tutaj jest jedno, ale złota niestety nie było. Dalej nie ma. No i niestety w tych szczęśliwych liniach się nie udało. A teraz sprawdźmy, ile w tych pierwszych nam się udało wygrać. Czyli tylko tutaj nam się wygrana trafiła. A teraz uwaga, uwaga, czy będzie trzy złote? Nie, mamy sześć złotych, więc dzisiejszy całkowity wkład nam się zwrócił. sześć złotych udało nam się wygrać, więc bardzo fajnie. Jeśli Wam się podobało, zostawcie obowiązkowo kciuka w górę, a ja tymczasem żegnam się z Wami, życzę Wam wszystkim miłego dnia. Do zobaczenia w kolejnym odcinku, pa pa!